Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Ostatnio często te wideoblogi wrzucam, ale nachodzi mnie dużo różnych wspomnień, przemyśleń i tak jakoś to wychodzi. Niedawno założyłem synowi na tablet Family Linka z Google'a. To generalnie po to, żeby ograniczyć mu czas, który siedzi na tablecie i tam ciupie w Brawl Starsa czy w inne jakieś tam gierki. Nie żeby jakoś tam ogromne ilości czasu spędzał przy tablecie, bo w porównaniu z, nie wiem, z sąsiadami, z innymi dzieciakami, o których gdzieś tam słyszę od znajomych, no to nie ma jakiejś tragedii. Aczkolwiek siedzi dużo na tym sprzęciku. A teraz jest i już pogoda fajna, można iść na podwórko, można się pohuśtać, poskakać na trampolinie, można się w basenie wykąpać na ogródku. Więc założyłem mu tego Family Linka. No i wczoraj wieczorem nudziło mu się już, bo czas mu się skończył. Przyszedł do mnie z taką miną kota ze Shreka i zaczął do mnie skamlać, że tatusiu, przedłuż mi tam jeszcze trochę. No to włączyłem mu tam dodatkowe pół godziny. No i wtedy tak mi się przypomniało, jakim dzieckiem ja byłem. W podstawówce byłem mega kujonem, tylko nie byłem kolesiem na zasadzie, który siedział non-stop w książkach i uczył się i tak dalej. Po prostu byłem zajebiście zdolny. Wiecznie miałem świadectwa z paskiem, uczyłem się dosłownie chwilę, wszystko mi wchodziło do głowy, wszystko kumałem. No i było spoko, więc rodzice nie czepiali się, że siedziałem na atarynce, jak ją dostałem. A czas, który spędzałem na Atari, był ogromny. Była jakaś fajna pogoda, moi rówieśnicy, większość rówieśników, poza Kobrą, bo ten też siedział przed komputerem, większość rówieśników spędzało czas na polu, grali tam w marynarza, grali tam w wykopki, biegali, bawili się, a ja wolałem siedzieć w domu. Piłki nie umiem podbijać do dzisiaj, jak podbiję 3 razy, to jest maks. A ja wolałem siedzieć przed komputerem, grałem sobie na atarynce, pisałem programy. Znajdę gdzieś dzisiaj zdjęcie swoje, bo chciałbym wam pokazać, jak ja wyglądałem w podstawówce, w takich pinglach. Kujodek taki ładnie ulizany na bok. No i ten czas spędzałem właśnie przed komputerem. Mało tego, jak przychodziły wakacje, jeździłem z ojcem i zabieraliśmy właśnie Kobrę, mojego przyjaciela, do Jaworza, tutaj w Beskid Żywiecki. I tam był domek, taki typowy góralski. Mój tata jakieś tam prace remontowe prowadził, no i sobie w trójkę tam siedzieliśmy.
No wiadomo, lipiec, sierpień żeśmy tam przebywali, ale zamiast ganiać po podwórku, chodzić po tych górach, coś tam kombinować, no to 90% czasu z Kobrą spędzaliśmy przy Atari. Bo oczywiście pakując się na wyjazd, pakowaliśmy ja stację dyskietek, Kobra zabierał Atari, no i jechaliśmy 2 miesiące pisać programy. I to wyglądało tak, że wstawaliśmy, było śniadanie, dzionek już piękny wstawał, pogoda się robiła, a my w dwójkę w okularach, Kobra dosyć mocnych, ja takie półtora, dwa miałem na plusie. Siadaliśmy przed kompa podłączonego do telewizora i żeśmy napierdzielali całe wakacje. No i do czego zmierzam? I tak mi się wczoraj głupio zrobiło, jak temu synowi puszczałem te dodatkowe minuty. Tak się poczułem źle z tym, że ograniczam mu jego czas, który chciał sobie tam wieczorem jeszcze pograć, bo kąpał się w basenie, był na podwórku, więc czas też jakoś spędził w inny sposób. I tak mi źle z tym było, że sam tak postępowałem. Sam byłem takim nerdem komputerowym, a teraz mu zabraniam i włączam jakieś ograniczniki czasu. <laughs> No ciula to wyszło i jakoś to mi tak siadło dla mnie. Co nie zmienia to faktu, że zostawię mu te ograniczniki, no bo też nie chcę, żeby wiecznie siedzieli na tych tabletach, ale poczułem się, że postąpiłem nieuczciwie. Na razie.
Jeżeli filmik się podobał, standardowo łapka w górę, no i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Na razie.